Cześć, witajcie, ja jestem Siejson, witam was w kolejnym odcineczku na moim kanale. Dzisiaj dalej idziemy sobie z newsami ze świata Rockstara w tym przypadku, a dokładnie Take-Two, ponieważ 16 maja odbyła się konferencja Take-Two Interactive i pewnie każdy, kto bardziej siedzi w świecie GTA, czy nawet w naszym Discordzie, coś tam wiedział, że taka konferencja będzie miała miejsce. I na takiej konferencji ogólnie rozmawiają inwestorzy z jakby CEO Take-Two, tak, który zarządza Rockstarem między innymi, bo Take-Two jest taką dużą marką, to jak na przykład Volkswagen. I Take-Two kupił dużo studiów, którzy robią dobre gry na przykład, nie? Czy dobre, czy niedobre, no to różnie bywa, ale powiedzmy, że Rockstar robi akurat bardzo dobre gry. I to nas interesuje. I o tym sobie dzisiaj pogadamy. Oni nam ogólnie mówią, jakie na przykład są ich założenia na ten rok fiskalny i to między innymi na tej podstawie domyślaliśmy się, że na wiosnę zobaczymy GTA 6 2000 roku. Jak się okazało, Rockstar planuje wydać GTA 6 na jesień 2025 roku, ale o tym za chwilę szerzej sobie pogadamy. Oni też tam gadali o tym, że na przykład przewidują spadek zarobków z tytułu Grand Theft Auto Online i to też niesie drugą taką teorię według graczy, że czy to oznacza zmniejszenie ilości treści, które trafią do GTA. No jakby nie patrzeć, przewidują przyszły rok premierę samej gry i może chcą zrobić tak, to na przykład, nie wiem, jak to robi DICE, że chcą skupić większą ilość siły przerobowej na tworzeniu kontentu już do kolejnej części GTA Online. Ci starsi gracze, na przykład ja jak kupowałem GTA, to no, ja wiem, że to było dawno, tak? Ja to mogę pamiętać trochę lepiej. I na przykład na moim drugim kanale zdarzało mi się gadać z widzami, którzy na przykład kupili GTA w 2019, bo na przykład dopiero teraz są gdzieś kupili sobie konsolę, bo są gdzieś młodszymi osobami i jakby oni pytają się mnie, jak długo gram w GTA, nie? Na przykład ja mówię, że ja gram na przykład w GTA od 2013 roku, a oni, że wow, oni wtedy mieli wtedy, nie wiem, 5 lat, nie? No teraz mam troszkę więcej. Jakby tu jest spokojnie, jakby wiadomo, że YouTube'a każdy może oglądać i tutaj tylko daję taki przykład, co widzowie piszą na czacie. Także z dystansem, żeby trafić tą informację bez żadnych skojarzeń. Takie się trochę wybronię, żeby nie było, bo teraz to tak mądre, nie mądre, tylko modne na YouTubie, ale nieważne. Więc jakby na początku do GTA Online trafiło bardzo mało zawartości, a na początku GTA to było takie o deathmatch, wyścig, takie po prostu interakcje z znajomymi w GTA. Dopiero później okazało się, że Rockstar potrafi zrobić, no da się zrobić z tego coś fajnego i zrobili dużo fajnych treści. I jakby ta różnorodność zadań, jakie mogliście wykonywać w GTA Online, było naprawdę super. Nawet na dzień dzisiejszy, jakby ktoś nigdy nie grał w GTA Online, aby zaczął, chociaż wątpię, że takie osoby są, chociaż no dobra, jak mówiłem, widzowie kupują GTA, bo dopiero teraz zaczynają ten świat gamingowy, tak? Bo jednak nie są też młode osoby, są też starsi, którzy wracają, to tak mniejsza o to. Także może dlatego też ciągle jednak Rockstar sprzedaje milion sztuk, nie, przepraszam, bo 3 miliony sztuk na kwartał. Oni tam pisali dokładnie, jakby dam wam link do całego artykułu w opisie, jakby kogoś dokładnie interesowały liczby. Nie będzie się tym zajmować, bo to chyba nie jest aż tak istotne, mi się wydaje.
Więc może to oznaczać, że na przykład podobno letnie DLC zapowiedziane, a jak wiemy zawsze były dwa DLC-ki. Ostatnio było tak, że często zimowe to był jakiś napad fajny. Przynajmniej dwa razy rzędu tak było ostatnio. No ale to nie oznacza nowego napadu. Ja bym powiedzmy chciał jeszcze zobaczyć dwa DLC-ki do GTA. Myślę, że jak już powiedzą, ej sorry, to jest ostatnie DLC, bo od przyszłego roku działamy tylko i wyłącznie do GTA Online, to spoko. I to jakby nie sugeruję tutaj, że jak kupimy sobie GTA Online 2 czy tam GTA 6 Online, to mamy dostać kupę zawartości. Ja bym chciał, żeby ta zawartość była dodawana systematycznie po prostu, na przykład 2-3 razy do roku. Wydaje mi się, że na początku będą chcieli dużo nowej zawartości dawać do samego modułu sieciowego, ponieważ będą chcieli go rozwinąć, aby stał się on tak samo interesujący dla innych graczy, jak ten z GTA 5. Jakby też nie ma co ukrywać, że poprzeczka jest wysoko postawiona, tak? Jakby kupić sobie grę potem za 60 zł, która ma kupę zawartości w online, dalej się bardziej opłaca. Ja wiem, że tacy weterani jak ja, czy wy niektórzy, i tak kupią, żeby zdobywać level, na przykład wylewelować sobie postać, jakby to nie jest trudne, bo sobie takie napady, nawet napady, wyścigi były bardzo dobrze premiowane. Także ja pamiętam, że grałem tego dużo i tam się fajne levelki wbijały. Naprawdę, tak naprawdę czasami potrafiłem wbić powiedzmy 50 leveli, to też nie jest jakiś wyczyn, tak? Tygodniowo powiedzmy grając sobie wyścigi z wami gdzieś tam na live'ach, co było świetnym, świetnie wspominam te początki, jak zaczynałem streamować w ogóle gdzieś tam, bo to nie jest tak, że ja streamuję od zawsze. <laughs> To jest też tak od jakiegoś czasu i z GTA gdzieś tam pozwoliło mi bardziej skrzydło rozwinąć. I jakby ktoś nie wiedział, zaczynałem od Battlefielda 4, swój pierwszy kanał, bo to nie jest mój jedyny kanał, żeby tak nie było. I te poprzednie już nie istnieją, także też nie szukajcie. Więc tutaj może oznaczać to mniej zawartości do samego online. Co ciekawe, też bardzo sprzedaje się ciągle Red Dead Redemption dwójeczka, jak i cała seria Red Dead Redemption. Tam coś też są plotki, że będzie remaster, ale to o tym nic Take-Two nie powiedziało w sumie. Sprzedaje się dobrze, mimo tego, że pamiętajcie, że tam online jest martwe, bo już tam nie trafia żadna zawartość. Były takie memy, że to oni uśmiercili online. Niestety. I czemu ludzie kupują? No dobra fabuła, nie? Jakby ja sam chcę tą fabułę ograć. Ja ją zacząłem ogrywać na PlayStation 5, niestety ze względu na to, że tam jest 4K 30 klatek i nie ma opcji, że Full HD 60 klatek, to gdzieś zrezygnowałem z tej serii, ponieważ no troszeczkę mi nie leży to, jak ta gra działa. Jakby grałem potem przed GTA na PC i potem do Red Deada, czy nawet inne gry na PlayStation, troszeczkę mi nie leżało to, że ta gra w 30 klatkach działa. Jedni mówili, że to trzeba traktować jako aspekt oczywiście, ale ja tego tak nie potraktowałem. Niestety czekam na nową kartę graficzną, która myślę już na wakacje będzie ze mną i pozwoli mi nagrywać na tym kanale, bo to ustaliliśmy już ostatnio, nowe treści z Red Dead fabuły. Red Dead 2 fabuła będzie ogrywana, jeszcze nie wiem w jakiej formie, czy to jakieś godzinne odcinki na przykład, czy półgodzinne, bo mam świadomość tego, że to jest stara gra i nie każdego to może interesować. Chociaż pisaliście, że fajnie jakbym przeszedł na kanale w ramach takiej historii, bo chciałbym ten kanał trochę lepiej zbudować niż poprzedni.
i zamieścić tutaj więcej historii i myślę, że ten będzie ostatni mój kanał, więc nigdy nie stworzę, bo ten, wszystko z tym jest ok już. Wszystko działa tak jak powinno. I nawet myślałem o jakichś innych gierkach, żeby też się pojawiły w formie całych gier, jak miałem na poprzednim kanale, bo gdzieś tam to rozwijało zasięgi, które pozwalały mi trafić do nowego grona odbiorców. Ale nie o tym. Co dalej? Rockstar planuje wydać GTA 6 jesienią 2025 roku, początkowo na konsoli PlayStation 5 oraz Xboxie Series XS. Tak, to potwierdzili. Czy trafi na PC? To był temat dosyć na Discordzie, rozmawialiśmy tam z widzem, z użytkownikami, także polecam wbić, bo tam czasami ciekawe tematy są. Oczywiście możecie pisać w sekcji komentarzy wasze jakieś tematy, propozycje, które chcielibyście, żebym poruszył lub poruszacie w komentarzach, a ja potem na nie odpowiadam albo w komentarzach, albo na filmiku. I doszliśmy do wniosku tego, że niekoniecznie musi trwać to 2 lata, bo na przykład w przypadku Red Dead Redemption 2, które zostało teraz ściągnę, żeby nie pomylić się, miało datę wydania 26 października 2017 roku, a portsza wersja po prostu na PC trafiła 5 listopada 2019, czyli po ponad roku. No to w tym przypadku tak samo może okazać się z jakby samym GTA 6, że to zajmie mniej więcej rok, żeby po prostu być dobry port, bo jednak optymalizacja pod PC jest troszkę trudniejsza, bo jest więcej zmiennych, więcej osób ma różnego rodzaju procesory, karty i tak dalej, ale też osobiście wolałbym, żeby ten port PC powstał dłużej i był dobrze zrobiony, żebyśmy mieli żadnej wersji beta czy alfa, jak w przypadku GTA 4, które działało średnio. Bo wiadomo, że jakby takie tematy też można prawić przez patche i patchować tą grę. No patrzcie, co robili z Battlefieldem, ostatnim Cyberpunkiem, ale wydaje mi się, że to nie o to chodzi, żeby gra trafiała w wersji beta i my to mamy testować co innego z tymi konsolowcami. W sensie nie, że ich obrażam, bo też samą konsolę, ale gdzieś tam wiadomo, że na PC to może być fajne zrobione. Zresztą jak nie zrobią tego twórcy, zrobią to moderzy, którzy naprawią im tą grę, pomogą im. Także liczymy na naszych moderów kochanych, których trzymam kciuki, ogólnie lubię ich, to społeczeństwo, bo oni są dość często kreatywni. Nie moderów, którzy psują grę, instalując trainery, tylko moderów, czyli grupę kreatywnych ludzi, którzy budują dobre rzeczy do gier. Na przykład słynny Police Mode, który gdzieś tam pozwalał stać się policją w GTA, czy jakieś tam inne takie taksi i tak dalej. Taksi potem gdzieś było DLC, to gdzieś tam na przykład online'a. Czy w ogóle sam FiveM, który gdzieś mega był fajnie rozwijany i dużo ambitnych serwerów było fajnych. Także to mi się bardzo podoba, że jedna gra tak dobrze się rozwinęła na przestrzeni lat. Wiem, no GTA ma 11 lat za chwilę, nie? Także gdzieś to trzeba zrozumieć, że tam potencjał był spory i ludzie to poznali. Tym bardziej, że w pewnym momencie w ogóle gdzieś tam zablokowali dostęp do modów, to było straszne.
Także tyle w temacie odsłony PC. Myślę, że zobaczymy już na jesień 2026 wersję na PC. To jest gdzieś mój taki moment, żeby potem upgrade kompa zrobić, tak żeby, wiecie, pokazywać wam wszystko jak najlepszej jakości, rozdzielczości. Bo jeszcze na chwilę obecną planuję zacząć temat GTA 6 na tym kanale, bo jak mówiłem kiedyś, ja nie wiem, jak długo YouTube'a będę robił, tak? Jak na co dzień pracuję i dlatego film dopiero z niedzieli, a nie na przykład nie w piątek, czy na przykład którego dnia to było jeszcze raz, teraz przypomnę, 16 maja, 16 maja co to było, nie było w czwartek filmu, że konferencja, po prostu ja byłem w pracy, tak, gdzieś mogłem tego nagrać, dlatego filmy są często weekendowo, to jest takie moje hobby gdzieś, nie? Dlatego też czasami wspomagam się pomocą innych osób, które mi pomagają, bo śmiejecie się ze mnie, że taki mały kanał ma tyle niby osób, no pomagam sobie, jak ktoś jest chętny do pomocy, wiadomo, jakby też to robię charytatywnie, to jakoś nie mam z tego jakichś super zysków materialnych, a szkoda, może ktoś gdzieś tam się zmieni to coś lepszego, ale też wiadomo, nie będzie to banner reklamowy ten kanał, także na spokojnie widzowie. No, także tyle z tych ogłoszeń parafialnych. Nie no, żadne ogłoszenia parafialne, wiem, że lubicie mnie słuchać bardzo, bo to piszcie w komentarzach. Dzięki widzowie, jesteście kochani. Do czego teraz zmierzam? Też temat poruszany na naszym Discordzie przez pana Makówkę, no dobrze pamiętam, jak nie to pewnie to sorry, ale pamiętam, że to byłeś ty. Pisaliśmy na temat właśnie tego, kiedy zobaczymy w ogóle trailer, dlaczego to jest istotne i dlaczego teraz mamy w ogóle mój ekran. Chodzi o to, że często jest przy drugim trailerze, w przypadku na przykład Red Dead Redemption 2, drugi trailer mamy podany okres, w którym trafia sama gra i na dole zostaje pre-order now, czyli możliwość zamówienia gry, ponieważ podobno wedle prawa wynika z tego, że jak coś chcemy sprzedać, musimy wiedzieć, kiedy to trafi. Co prawda tutaj nie jest tajemnicą to, że finalnie to nie trafiło wiosną, tylko jesienią 2018, o 26 października to jest wiosna. Także to jest raz, ale tak samo mamy w przypadku... A, to się nam nie odświeżyło. Sorry widzowie. I tu jest jakieś akurat nie mogę znaleźć na stronie Rockstara, ale to powiedzmy, że jest podobne. Mamy tu coś takiego, że w przypadku GTA piątki, druga trailer też mieliśmy napisane kiedyś pre-order, że można go już kupić, zamówić. To były też czasy, gdzie się zamawiało bardziej też wersje jeszcze analogowe na płytach. Mam te pudełko, tam jest chyba 8 czy 6 płyt, o ile się nie mylę, z kodzikiem i ciągle to konto istnieje. I jak zobaczycie oczywiście, z Mądre Oko zobaczyło, wiosna, wiosna, wrzesień, kiedy? Październik, także oby tak nie było, że zobaczymy grę następnego roku, albo przynajmniej na wiosnę 2026. Chociaż z drugiej strony lepiej zobaczyć dopracowaną grę później, niż być beta testerami. To ciągle wam powtarzam, widzowie, to jest jakby największy plus przekładania. Bo tutaj można gdybać, co, jak można naprawić, bo na przykład są gry, które fajnie są gdzieś rozwinięte fabularnie, okazuje się, że technicznie są źle. I też to jest lepsza opcja, bo zawsze można było coś zepsuć w fabule.
Na przykład, nie wiem czy pamiętacie, w przypadku GTA 5 trzecie zakończenie jest takie, że obydwu wszystkim bohaterom darujemy śmierci, a finalnie miało być tak, że zaginie chyba Franklin, tam było takie coś, a się okazało, że na przykład potem ten kurczę, ten ziomal od Franklina, Lamar, on zachorował i nie mógł dograć dubbingu. Finalnie trafiło tak na teoretycznie słyszałem, nie wiem czy to jest prawdziwe oczywiście. Możecie zweryfikować w komentarzach, chętnie poczytam, czy to jest prawdziwe, czy nie. Także fajnie by było, żeby jednak sama fabuła była dopracowana, bo tam naprawdę spory potencjał i jaram się mega fabułą, bo ona będzie świetna. Jakby GTA pokazuje nam dobre fabuły, patrząc na przykład, szczególnie Rockstar, patrząc na przykład na Red Deada czy GTA 5, moim zdaniem są to bardzo, bardzo fajne fabuły. Zresztą poprzednie części też nie były złe, tylko wiadomo, ze względu na to, że były dawno robione, to już też jakby to tam, nie ukrywam, ja jak wychodziło GTA San Andreas, to jeszcze byłem taki mały łebek i chodziłem wtedy znajomego grać na te gry i jakby nie patrzyłem pod względem fabuły, po prostu sobie grałem w GTA i to był inny czas troszeczkę, jakby to też trzeba zrozumieć, jakby ktoś pytał, mam na chwilę obecną 22 lata, także jeszcze ze mnie młody chłopaczek jest, mało doświadczenia, wiem o tym. Wiem, że są tacy tutaj wśród was, którzy są weteranami, grają gdzieś tam powiedzmy od 20 lat już grają, a ja dopiero mam 22 lata, także tu proszę o wyrozumiałość. Ale też przez to, że chodziłem do takiego znajomego, to on gdzieś tam wtedy też był troszkę starszy ode mnie dużo, no i gdzieś mnie tam pokazywał, także też nie jest tak, że jestem do tyłu, mega mi się wydaje, ale mogło być lepiej, także sorry widzowie. Także tutaj widzicie, że to łączy obydwie te gry i oby tak się nie stało. Zresztą mi się wydaje, że GTA 6 już tak długo powstaje, gdzieś tak długo jest robione, że raczej aż tak nie będą mogli mocno blefować, plus fakt, że tam inwestorzy mocno na to patrzą już. No ale oczywiście to są tylko i wyłącznie moje takie tutaj domysły, które nie muszą mieć potwierdzenia, ale chciałbym, żeby finalnie miały i się okazało, że zobaczymy faktycznie na jesień 2025 samą grę. Nie jednak wiosna, tylko jednak jesień, tam tak gdzieś finalnie wyszło. Także no, to tyle widzowie, jeżeli chodzi o tematy związane z <laughs> zwiastunami, takim easter eggiem, o który oby się nie sprawdził w tym przypadku. Dobrze, także to było chyba na tyle tak naprawdę, jakby tutaj tyle, jeżeli chodzi o konferencję. Dajcie znać, jakie wy macie przemyślenia, jakie oczekiwania i tak dalej. Chętnie poczytam wasze komentarze, bo niektóre są bardzo, bardzo fajne, doceniam wasze te komentarze, bo dużo dają też potem poglądu na to, jak można coś inaczej spojrzeć. To wam dziękuję, że jesteście, czyli zachęcam do wbicia na Discorda, subskrypcji kanału, aby być na bieżąco i aby sam kanał lepiej się rozwijał. Także co, do zobaczenia następnym razem w kolejnym filmie na kanale. Ja był z wami Siejson oczywiście, widzimy się już za jakiś czas w kolejnych filmach na moim kanale. Dzięki za uwagę, następnego. Cześć!